Zaczynamy dzień orzeźwienia.
Dzisiaj treningowo, 7 rano, zaczynamy spływ. Nie trzeba posiadać żadnych specjalnych umiejętności. Czuć, że mamy kontrolę nad tym packraftem. Nie ma granic wiekowych.
Totalnie pełen luz, sterowność mega.
Szybszy progres. Żeby przepłynąć ten odcinek, musimy przejść oto tą jaskinią 200 metrów w ciemności. Ładnie, nie?
Dużo bardziej stabilnie, dużo bardziej bezpiecznie i na pewno dla początkujących mega przygoda. Bawimy się w aquapark dla dorosłych.
Dokładnie.